Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie na mini zaprawie, czyli na wprowadzeniu do tematu tygodnia, który medytujemy w codziennych dyszkach w aplikacji Pogłębiarka. Zapraszam. Aplikacja Pogłębiarka to aplikacja, w której możemy medytować chrześcijańskie medytacje, których mamy kilka. Mamy medytację głębi, medytację prostoty, mamy też codziennie dyszki i tą codzienną dyszkę chciałbym dzisiaj Wam zaintronizować, to znaczy wprowadzić do tematu, który medytujemy codziennie. Taką mamy metodologię w tej aplikacji, że codziennie medytujemy tą samą krótką część, żeby utrwalić w nas albo pewną myśl, albo pewne przekonanie, albo trochę poćwiczyć pewien sposób myślenia i to jest to, co robimy rano w aplikacji Pogłębiarka, a wieczorem sortownik myśli. Możecie wybrać kilka z nich. Każdy z nich jest metodą na zakończenie dnia i wybieracie tę metodę, która wam jest najbliższa, albo skupioną na relacjach, albo klasyczny ignacjański rachunek sumienia, albo na przykład sortownik myśli związany z uważnością. To, co w tradycji jest nazywane ignacjańskim rachunkiem sumienia, u nas jest sortownikiem myśli. I tym razem medytujemy o pozwoleniu na dotykanie siebie przez Słowo Boże. Jest wiele w nas takich przestrzeni, które my w jakiś sposób sami zamknęliśmy i to nie jest nasza wina w żaden sposób. Czy nie warto patrzeć na to jako na winę, czy nasz błąd? Raczej tak się po prostu zwyczajnie życie układa, że my na pewne rzeczy przez zbyt duże cierpienie, przez brak nadziei, przez być może takie informacje, jakie dostaliśmy od innych ludzi, zamykamy jakieś nasze części życia. I chciałbym, żebyśmy ćwiczyli to, co było w Ewangelii Niedzielnej bardzo mocno zaznaczone. Jezus przychodzący do zamkniętych apostołów w zamkniętym pomieszczeniu i mówiący: pokój wam. I żeby każdy z nas usłyszał w tym wszystkim: pokój tobie, Piotrze, pokój tobie, Michale, pokój tobie, Danielu, pokój tobie, Anno, pokój tobie, Katarzyno, pokój tobie, Beato. Kiedy ja jestem w tej zamkniętej swojej przestrzeni, usłysz, jak Jezus mówi czule: pokój tobie. Ja cię nie potępiam i ty siebie też nie potępiaj. I to czasami jesteśmy w stanie przyjąć, czasami może trochę gorzej, natomiast przełom jest wtedy nie kiedy usłyszymy to, ale kiedy sami siebie potraktujemy tak, jak może byśmy do tej pory siebie nie potraktowali, czyli ja sobie mówię: pokój ci, Danielu, pokój tobie, Danielu, nie karm się lękiem, nie karm się poczuciem winy, nie karm się wyrzutami, pokój tobie.
Ja sobie daję pokój. I to jest tak naprawdę usłyszenie to, do czego Bóg nas zaprasza i nasza w tym odpowiedź. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam codziennie. Krótka, 10-minutowa medytacja, tak zwana codzienna dyszka, wieczorem sortownik myśli i dbajcie o sortownik myśli, który jest najlepszą formą zakończenia dnia. Do zobaczenia.